Boże, Ty przez przebaczenie i litość najpełniej okazujesz swoją wszechmoc. Udzielaj nam nieustannie swojej łaski, abyśmy dążąc do obiecanego nam nieba, stali się uczestnikami szczęścia wiecznego. Ta modlitwa, którą rozpoczęliśmy szczególną Eucharystię, bo związaną z postacią świątobliwej Wandy Malczewskiej, w tej modlitwie zawarte jest bardzo ważne przypomnienie, że celem naszego życia nie jest doczesność, że nasze życie nie zamyka się w doczesności, że mamy nam obiecane przez Boga niebo i że mamy tak przejść przez doczesność, aby osiągnąć życie wieczne. Co trzeba czynić, aby mądrze, właściwie przeżywać doczesność prowadzącą nas do życia wiecznego? Ostrzega nas przed niewłaściwymi wyborami, niewłaściwym stylem życia dzisiejsza przypowieść Jezusa o bogaczu i Łazarzu. Całą właściwie tę przypowieść można by streścić takimi zdaniami. Jakie życie, taka śmierć. Jaka śmierć, taka wieczność. Bogacz tak żył, że w wieczności nie ogląda Bożego oblicza, bo zasłużył na męki wieczne. Natomiast ten Łazarz, przysłowiowy Łazarz, który chciał się żywić okruchami, które spadały ze stołu bogacza, którym największe, któremu największą miłość, w cudzysłowie, okazywały zwierzęta, on swoim życiem zasłużył na wieczne zbawienie. Drugie czytanie dzisiejszej liturgii słowa to apel skierowany przez świętego Pawła do swojego ucznia Tymoteusza, którego prosi: o Boży człowieku, Podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę. Zdobądź życie wieczne. Do niego zostałeś powołany. Nakazuję ci w obliczu Boga, ażebyś zachował przykazania nieskalane, bez zarzutu, aż do objawienia się naszego Pana Jezusa. Dekalog. Wierność dekalogowi to najlepszy sposób na takie życie, którego okoronowaniem jest życie wieczne. Po co nam święci, błogosławieni? Po co wspominamy świątobliwą Wandę Malczewską? Po to, żebyśmy sobie na nowo uświadomili, że naszym powołaniem jest wieczność, a droga prowadząca do wieczności to droga wierna dekalogowi. I święci błogosławieni nie tylko nam o tym przypominają, ale i wskazują, pokazują, jak to wypełniać w konkretnym swoim życiu. Jakimi wartościami karmiła się w swoim dzieciństwie, młodości i w życiu dorosłym świątobliwa Wanda? Z pewnością bliskie dla niej były takie wartości jak rodzina, prawdziwa przyjaźń, szacunek dla innych, ojczyzna, bezinteresowna pomoc drugiemu człowiekowi, ale na pierwszym miejscu postawiła jedną wartość – wiarę. Z wiary żywej, którą, której nauczyła się w domu rodzinnym, wiarę postawiła jako centrum swojego życia, jako siłę do tego wszystkiego, aby wypełnić do końca swoją misję, którą Pan Bóg wpisuje, wpisał w jej powołanie. Może warto sobie uświadomić, stawiając pytanie, czy wiara jest ważną wartością w naszym życiu? Przeżywamy synod naszej archidiecezji. Przed rozpoczęciem pierwszego etapu tego synodu przeprowadzono w naszej archidiecezji ankietę pośród ludzi młodych, kończących licea. Między innymi postawiono pytanie, jakimi wartościami żyją oni, jakie wartości liczą się, liczą się w ich życiu.
Na pierwszym miejscu rodzina. Na drugim zdrowie. Na trzecim prawdziwa przyjaźń. A wiara? Na trzynastym miejscu. Trzecim od końca. Nie lepiej wypadła sytuacja w następnej ankiecie, którą przeprowadzono pośród rodziców dzieci przystępujących do pierwszej Komunii Świętej. Wiara na dalekim miejscu. Jeśli wiara nie jest wartością ważną, najważniejszą, to jakie będzie postępowanie, wybory, życie tych młodych ludzi, młodych ludzi, którzy wkraczają w dorosłość? Jaka będzie wiara dzieci, rodziców przygotowujących swoje dzieci do pierwszej komunii, skoro w ich mniemaniu wiara też nie jest ważną wartością? W ten czas, kiedy żyła Wanda, w kościele i w rodzinach dwie wartości, trzy wartości były najważniejsze. Bóg, honor, ojczyzna. W szkole nie, bo był to czas zaborów. I zaborcy wszystko czynili, ażeby polskie dzieci, polską młodzież zgermanizować albo zrusyfikować. Jedyną ostoją tych wartości był Kościół i rodzina. Wiara. To najważniejsza wartość, jaką kierowała się Wanda w swoim życiu. Jako mała dziewczynka lubiła się modlić na klęczniku swej mamy. Mama miała w domu klęcznik. Na tym klęczniku się modliła. Wanda to widziała i chciała swoją mamę w tym naśladować. Mama szybko zmarła. Potem przyszła inna mama, już nie bardzo kochająca Wandę, bo to nie jej dziecko. Ale kiedy jeszcze mama żyła, Wanda przystąpiła do pierwszej Komunii Świętej. Przyjęła tę Komunię Świętą pierwszą po raz w swoim życiu po gorliwym przygotowaniu.
I posłuchajcie, kochani rodzice dzieci pierwszokomunijnych i wy, kochane dzieci z tej parafii, którzy do pierwszej Komunii Świętej w przyszłym roku przystąpicie. Posłuchajcie, jak wyglądała pierwsza Komunia Święta Wandy. Jeśli wiecie, to sobie przy-, powtórzcie. Na swoje życzenie ubrana była skromnie. A w tej chwili to jest festiwal nieraz w niektórych parafiach ubioru, zwłaszcza dziewcząt, na pierwszą Komunię Świętą, bo księża proboszczowie nie są w stanie niektórych rodziców przekonać do tego, że to powinno być skromnie. A pieniądze zamiast na przyjęcie zostały przeznaczone na biedne dzieci w parafii i dzieci w krajach misyjnych. Piękny przykład. Do naśladowania także przez dzieci w dwudziestym pierwszym wieku w Polsce, w waszej parafii także. Po co tyle tych pieniędzy wydawać na rozmaite przyjęcia, kiedy można skromniej, spokojniej, bez wystawy jakiej niepotrzebnej. A te pieniądze można przeznaczyć na jakieś bardzo wartościowe cele. Kiedy bierzmowałem w niektórych parafiach w tygodniu tak zwanym białym i patrzyłem na dzieciaki z pierwszej Komunii Świętej, po pierwszej Komunii Świętej stawiałem im pytania, ale nie czekałem na publiczną odpowiedź. Co zrobiliście z tymi pieniędzmi, które otrzymaliście od gości? Pomyśleliście o biedniejszych od siebie kolegach i koleżankach? Otwartymi oczami na mnie patrzyli, nie wiedzieli, o czym ja mówię zupełnie, rozumieli mnie, o co mi chodzi. Więc o poważne i ważne sprawy warto się w swoim życiu troszczyć, biorąc przykład z życia innych, takich jak chociażby świątobliwa Wanda Malczewska. Ona miała także takie sytuacje w swoim życiu, kiedy ukazywał się Jezus Chrystus. Wspomniana jest także wizja, jaką otrzymała piętnastego sierpnia pewnego roku, w której Matka Boża powiedziała Wandzie, że kiedyś ten dzień będzie świętem w Polsce i że tego dnia Polacy zwyciężą nad okropnym wrogiem. Niektórzy to historycy odczytują jednoznacznie. Cud nad Wisłą. Ale także miała, jak wspomniałem, wizję Dotyczące młodzieży. Przestrogi ze strony Jezusa, które warto przekazywać młodym ludziom i tym wszystkim, którzy są odpowiedzialni za formowanie, za wychowanie, edukację młodzieży. Miłość moją rozpalaj w młodzieży, którą zepsuty świat, szatan i własne namiętności ciągną za sobą, odrywają od Kościoła Świętego i prowadzą na wieczną zgubę. Jak ogrodnik żałuje młodych szczepionek drzewek, gdy padnie na nie zaraza, tak ja żałuję młodzieży, która traci niewinność, wpada w swawolę i nabawia się zaraźliwych chorób. Gdy młodzież się zepsuje, ojczyzna straci odważnych żołnierzy, a Kościół kandydatów do stanu duchownego. Nastąpi zdziczenie społeczeństwa ludzkiego. Wsłuchujmy się uważnie w przykład i słowa życia przekazywane nam przez świętych i błogosławionych, a tutaj w Parznie i w całej naszej archidiecezji. W życie, słowa i działalność Wandy Malczewskiej, świątobliwej niewiasty, która, jak się spodziewamy, zostanie wyniesiona na ołtarze, bo brakuje tylko jednego znaku z nieba. Ale być może, że ten znak wkrótce zostanie nam objawiony. Amen.